Prawdą jest też to, że Paluch nam też nie pokazał wszystkiego jakoś tak dokładnie, co mamy robić. <clears throat> Więc pokażę jedynie to, co zrobiliśmy na zajęciach. Generalnie ja jeszcze się nie zabrałem za robienie tego projektu. Ojej. Yy, dobra. Może widać wszystko. <clears throat> Pierwsza rzecz, jaką trzeba zrobić, to sobie czytać, jaki mamy temat. Tutaj mamy dosyć dużo różnych zakładek i zakładka, która nas interesuje, jest najbardziej na lewo. I tak, grupa pierwsza, no i szukamy swojego tematu. Ja mam temat, taki temat. Ty będziesz mieć temat ten, czyli dziewiętnaście i dwadzieścia jeden. Jak sobie klikniemy tutaj, jest numeracja dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, czyli ty masz temat, te dwa tematy masz, te dwa. Czyli trzeba zrobić tak jakby dla tego i dla tego przypadku. Dobra, kolejna rzecz, jaką trzeba zrobić, to czyli Ciebie obowiązuje tutaj ten arkusz, sortymentacja dąb. Tutaj mamy sobie zaznaczyć, że w tym miejscu komórka B dwa, że udział miąższościowy korony jest równy zero. Pomijamy tą wielkość, bo ponoć jest marginalna. <clears throat> Więc coś takiego. No i co? No i musimy teraz sobie musimy sobie teraz wyznaczyć miąższość, wartość tej kłody po sortymentacji. Więc przejdę do Twojego tematu, może, no, no weźmy sobie ten temat na przykład, ten, powiedzmy, że jest trudniejszy może, bo jest więcej do pisania. Tutaj wkleję. Coś takiego mamy.
Czyli widzimy, że pierwszy odcinek jest to sortymentacja W C zero przez pierwsze sześć metrów, a dalej, w zależności jak to sobie podzielimy, to możemy wydzielić W D zero bądź papierówkę. No tutaj domyślnie coś jest wybrane, więc ja to wyczyszczę, wyczyść zawartość i tutaj musimy sobie to y, pozmieniać. Tutaj sortymenty, jakie przydzielamy. Więc dla pierwszego będzie W C zero, to już zaznaczę. Potem będzie W D zero, W D zero, no nie wiem, wyłącz to na razie, bo nie wiem. Musimy to jakoś wysortymentować. Tutaj jest taka ściągawka jakby, można sobie to sprawdzić, jakie grubości powinny tutaj być. Więc my tutaj będziemy sugerować się, czy ja przynajmniej tak będę do tego podchodzić, że <clears throat> popatrzę sobie na tutaj grubość drzewa. Tutaj z korą i bez kory. Tu jest poprawka. A tu jest podane z korą czy bez? O, są poprawki. D G W C bez kory. Dobra, bez kory, czyli patrzymy sobie na, ojej, na tutaj, na tą część, na tą kolumnę. Dobra, czyli tak, yy, piszę, że W C zero jest na pierwszych sześciu metrach, więc zaznaczam sześć metrów. To jest wysokość na strzale, więc tutaj musimy podawać jakby takie wartości, jakby skumulowane wartości długości. Czyli jeżeli następna klasa będzie W D zero, to ona może być maksymalnie długość dwanaście metrów, tutaj jest podane. Czyli no powiedzmy sześć plus dwanaście, bo to skumulowana to jest osiemnaście metrów. Może być, czyli w osiemnastu metrach, a nasza wysokość to jest trzydzieści dwa do rozdysponowania, więc jeszcze czternaście metrów nam zostało do rozłożenia sobie. Mhm. No jakbyśmy dodali tutaj kolejne dwanaście metrów, no to nie może być, to będzie za dużo raczej, bo potem zostanie nam końcówka dwóch metrów, jeżeli, znaczy chyba może być, czyli o, tutaj będzie w takim razie S dwa A. Tak to możemy zrobić. Końcówka taka nam wyjdzie, dwumetrowa. Chyba że po prostu tutaj troszkę to, ojej, tu nie może być dwanaście, bo ojeju, plus dwanaście, czyli trzydzieści. trzydzieści, ale końcówka dwumetrowa to jest trochę słabo, to może to, to końcówkę troszkę, a to nie mów dwa metry, tylko to musi być trzydzieści dwa właśnie. O, wychodzi jakaś wartość ujemna.
Podejrzewam, że tutaj może zrobimy tak, jeden przecinek dziewięć, teraz będzie ok. Ok, jest. Taka jest wartość. Tylko że ta końcówka ma no, metr coś, więc ja nie wiem, czy S dwa A może mieć taką długość. Może być, bo to jest niecałe dwa metry, może być, może być S dwa A. Ale obniżę może tutaj troszkę, może wyjdzie troszkę wyższa wartość. Nie wiem, piszę dwadzieścia osiem. <clears throat> O, tutaj widzę, że wartość od razu wskoczyła. Cofnę pokazać. O, wskoczyło o trzysta złotych, więc jest to dużo, więc to ta decyzja była dobra. Mhm. A jeżeli bym tak podniósł o... O, to już spadło pół metra, a jest taka różnica dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem? O dwadzieścia osiem było? Tyle, o. Dobra, czyli niech zostanie tak, takie. Taką dokonaliśmy sortymentację i taka wyszła nam wartość. Więc powiedzmy, że na ten moment to jest najlepsza, najlepszy efekt. To tam sobie sprawdzisz, ja to tego tak teraz robię, żeby tylko widzieć, o co chodzi. Kolejna tutaj jest arkusz obliczenia, ważny. Ty sobie tutaj wpisujesz, że u ciebie to jest dąb, czyli to jest d i małe b. I obliczenia sporządzi... A, i tutaj tak, musimy sobie tutaj to wypełnić. Sumaryczna produkcja, to sobie odczytujemy z tabeli, w instrukcji. Pierwsza tabela. U ciebie jest dąb, robimy to dla tej pozycji tej jakby pierwszej, o tak jakby, nie? Patrzymy na tą kolumnę, ten wiersz jakby pierwszy, tylko przyjąć. U ciebie jest trzysta osiemdziesiąt tysięcy, sobie korygujesz trzy, osiem, zero, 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 zero. Jest. Wiek rentności u ciebie to jest sto sześćdziesiąt lat, czyli sobie tutaj też zmieniasz sto sześćdziesiąt lat. Natomiast to zostawiamy tak jak jest. Kazał przyjąć koszty stałe na poziomie pięćset i koszty początkowe na poziomie siedem tysięcy, tak jak jest zresztą w tabeli. Więc to u ciebie tak zostaje. Tutaj trzeba obliczyć sobie, aha, nie pamiętam, ale możliwe, że tutaj te dwie pozycje trzeba chyba sobie dopisać chyba. Te dwie pozycje sobie dopisać, czy skorygować nazwę i obliczamy to właśnie w ten sposób, czyli tutaj to jest ta różnica, znaczy ta wartość pomniejszona o dziesięć tysięcy, to podnosimy do, aha, dzielimy przez wiek rentności sto dwadzieścia i odejmujemy, na to chyba wzoru nie ma, chyba że był wzór gdzieś w poprzednim projekcie. Wychodzi tyle i obliczamy jeszcze sobie rentę gruntową roczną S, bo to będzie nam potrzebne do innych tam obliczeń, na przykład tutaj we wzorze jest S takie. Czyli tutaj ustawiam sobie takie coś, tą wartość. Tutaj to zero przecinek jeden to jest jeden procent, tutaj jeden przecinek zero jeden to jest procent skumulowany, czyli to jest jakby jeden, czyli sto procent dodać jeden procent to jest jeden przecinek zero jeden, do potęgi w twoim wypadku to będzie sto sześćdziesiąt pomniejszone o jeden, To wychodzi tyle. Takie coś. Tego nam nie podał, nie mówi nam, żebyśmy sobie wpisali, ale możemy sobie wpisać jak chcemy. Parametry krzywej wysokości w arkuszu takim. Krzywa wysokości param, jest coś takiego. Podejrzewam, że chodzi o y, wartości funkcji, które tutaj są podane, albo nie są podane. Aha, to chyba trzeba sobie odczytać. Albo nie, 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 one są tutaj podane w takim razie. Chyba raczej tutaj. Tak musiałoby być. Dąb trzydzieści siedem, wysokość. No, on tego nie podawał w zasadzie, ale jeżeli jakiś problem, no to, to można samemu sobie jakoś wyprowadzić te, te równanie, tak? Można samemu sobie wyprowadzić. No, tu są jakieś dane powpisywane, więc można samemu to wyprowadzić. Ale mówił też, że można odczytać. Parametry stoiska tego też nam nie podawał, ale to, to może później. Dobra, tu u Ciebie jest dąb. I robiliśmy sobie taki przykład, taki dowolny na jakimś tutaj zestawieniu, więc może zrobimy dla tego Twojego przypadku sortymentacja dąb. Ok, nam wyszło taka wartość dla pierśnicy siedemdziesiąt. Ja skopiuję to. O pierśnicy siedemdziesiąt wyszło nam tyle. Sobie to wkleję. Wkleję to liczbami. Mam wrażenie, że ten czerwony się różni od tego czerwonego. Hmm. Może tak czcionkę rozjaśnię, sprawdzę. No, faktycznie różni się. Coś takiego. I tak. No ja tutaj wpisałem byle co, bo mi się nie chciało liczyć. I robiliśmy kolejne obliczenia, czyli obliczyliśmy tutaj powierzchnię, jaką zajmuje drzewo. Jest to jakby wielkość, to nie tylko zrzut korony, ale jeszcze powiększone jakieś tam interakcje z innymi drzewami, czyli to jest tak jakby taka powierzchnia, no jakaś tam powierzchnia. Ja tego nie liczyłem, sobie wpisałem tak na oko, ale możemy u Ciebie to policzyć. Obliczamy to na podstawie tego tutaj wzoru. Aha, no i właśnie w tym wzorze pojawia się K M, które odczytamy sobie z tutaj. Jest. Pojawia się to K M i mamy sobie odczytać. W tym zapisie pierwsze jest K, drugie jest M. Zapis, zapis jest błędny, jeżeli chodzi o polski zapis pozycyjny w matematyce, ale chodzi o to, że u Ciebie jest dom, więc tutaj, no tu powinien być średnik, a tu powinien być przecinek. Ale siedemset czterdzieści i yy, jeden siedem pięć trzy.
Więc możemy sobie to tutaj wpisać. Tutaj było to przy K to było <clears throat> nie, to było chyba siedemset czterdzieści. Przy M było to jeden przecinek siedem trzy, nie, siedem pięć trzy chyba. No i skorzystając z tego wzoru, my to obliczymy sobie. Czyli to jest dziesięć tysięcy podzielone, otwieramy nawias, zero przecinek pięć razy wartość K, czyli razy to, razy ten wzór jest modyfikacją wzoru na S D I w ogóle do siedemdziesięciu, podnieść do potęgi M takiej, zamknąć nawias, Enter, wyszło tyle. No, jest różnica. Ewentualnie może parametry na odwrót spisałem. To też może być efekt tego, ale powiedzmy, że jest dobrze. Renta roczna, <clears throat> renta roczna na powierzchnię to liczymy według, to jest po prostu jakby no, przeliczenie proporcjonalne tej wartości, tej renty, tej wartości S, to na, no, na powierzchnię, czyli to musimy podzielić sobie na jednostkę powierzchni, czyli na tysiąc metrów kwadratowych, no i to należy przemnożyć przez powierzchnię, czyli to, czyli na naszą powierzchnię ile wynosi. Tyle. No powiedzmy, że jest dobrze. Renta składana, no to na to chyba wzór jest po prawej stronie, więc no powiedzmy, no policzymy sobie. Czyli to jest tak. No to, czyli to jest no to S, które nam wyszło, no i to mnożymy przez, otwieramy nawias, P wynosi jeden procent, więc tutaj podobnie możemy sobie zapisać, że to jest jeden przecinek zero jeden do potęgi N, która nie wiem co oznacza, a to jest wiek chyba, więc u Ciebie sto sześćdziesiąt odjąć jeden i to podzielić przez jedną setną, coś takiego, a sprawdzę, czy czegoś nie pomieszałem. A nie, to jest podniesione do potęgi dziesięć. Przepraszam.
Mogłem sobie popatrzeć na te wzory i przekopiować, ale no. Yy. Aha, i teraz kolejna rzecz. Yy, Tutaj trzeba sobie zmienić na takie coś. Czyli bieżący przyrost wartości i przeciętny przyrost wartości. I ja nie wiem, czy w instrukcji jest na to wzór, ale tak, żeby obliczyć w ogóle jakiś przyrost, to musimy sobie obliczyć dla siedemdziesięciu pięciu lat, nie, dla grubości siedemdziesiąt pięć tą miąższość, czyli tutaj siedemdziesiąt pięć, jak zmienię, coś się zmieni? O, jest, zmieniło się, o. Załóżmy, że tutaj te wartości, no bo nie chcę się tego poprawiać, nie chcę się poprawiać tutaj tej sortymentacji, bo może coś tu się poprzesywało, jeżeli chodzi o grubości i tak dalej. Wkleję. Aha. I żeby obliczyć to, no to tak, pierwsze co, no to liczymy sobie różnicę między tym a tym, czyli ile w ciągu tych pięciu lat yy, no, nastąpiła zmiana wartości, wzrosła wartość widać. No i to pomniejszamy przez y, tą rentę składaną, czyli to chyba. Aha, no i to wszystko chyba trzeba raczej jeszcze podzielić przez te, przez te dziesięć lat, czyli to chyba. Sprawa, jakieś wychodzą ciekawe rzeczy. Widzę, że dobrze policzyłem, a może za mało. Hmm. Coś tu nie gra. Aha, może nie G, to może... Aha, bo ja źle zaznaczyłem, nie trafiłem w komórkę. Dobra. Yy. No, rozbieżność jest duża. Prawda też jest taka, że tutaj wpisałem byle co sobie akurat, więc no może... Ja też mam inny gatunek. Yy, No a jeżeli chodzi o przeciętny przyrost, to wbrew pozorom mamy to trochę inaczej policzyć. Nie liczymy tego na podstawie bieżącego, tylko to należy obliczyć na podstawie tutaj komórka U sześć, tak? U siedem, U sześć, U sześć, a jest napisane. I to dzielimy też przez dziesięć tysięcy, czyli metry kwadratowe i mnożymy przez powierzchnię A, czyli nam A wyszło tyle. Tutaj minimalny przyrost to jest coś takiego, że no przyrost pierśnicy, tak? On tutaj następuje co, no, co pięć lat, czyli to jest jakby pięć podzielić na dziesięć to jest zero przecinek pięć. No i tutaj jeżeli chodzi o to, to To my to musimy jakoś zoptymalizować przy użyciu solvera, czego na ten moment, no nie pamiętam, jak to robiłem. Funkcją celu było to dziesięć. Pamiętam, że mi to kompletnie nie wychodziło na tym laptopie i może też nie będę teraz podejmować się tej zabawy, bo nie wiem, jak to zrobić na razie. To należy sporządzić wszystko dla każdego tutaj wieku. No i z tego, co rozumiem, co mogłem dopytać zresztą wtedy, wydaje mi się, że chyba to trzeba wykonać dwukrotnie, bo, bo przecież mamy dwie różne, dwa różne asortymenty, dwa jakby różne projekty, więc, yy, więc no tyle nam pokazał, dużo on gadał. No, no i no więcej na razie nie powiem, bo też nie mam czasu dzisiaj się tym zajmować, może później do tego przejdę. Jedynie co to na ten moment nie wiem za bardzo, jak z tym solverem tutaj ogarnąć. Myślę, że na pozostałe tutaj parametry jest podany w filmie, ja filmu nie obejrzałem do końca, obejrzałem pierwszy, pierwsze dwa kawałki, więc można powiedzieć, że nic nie obejrzałem. I kończę to nagrywanie, bo no nie mam czasu teraz. Gdzie to się kończy? To gdzieś powinno się kończyć. Zatrzymaj nagrywanie. Tak.